Turnieje organizowane są przez Warmińsko-Mazurskie Zrzeszenie Ludowych Zespołów Sportowych, Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej oraz Samorząd Województwa Warmińsko-Mazurskiego. W turnieju uczestniczą zgłoszone drużyny z miejscowości do 20 tysięcy mieszkańców bądź członkowie warmińsko-mazurskich LZS-ów, a formą eliminacji do tych turniejów była runda rewanżowa, runda wiosenna rozgrywek pierwszej i drugiej ligi trampkarza WMZPN.
18 czerwca rozgrywaliśmy finał wojewódzki turnieju Piłkarska Kadra Czeka chłopców i dziewczynek. Chłopcy grali w roczniku 2007 i młodsi, natomiast dziewczynki 2009 i młodsze.
Po uzgodnieniu z naszym Warmińsko-Mazurskim Zrzeszeniem Ludowych Zespołów Sportowych uzgodniliśmy, że będziemy w tym roku gospodarzem tych finałów. Stawiamy też w swojej strategii rozwoju gminy na lata następne wychowanie młodzieży poprzez sport, a szczególnie tutaj piłka nożna, no i inne dyscypliny. I to też się wiąże z tym, że dzisiaj jesteśmy na tym stadionie i te rozgrywki się właśnie odbywają.